No Lukas TV, siemka, jak tam po walce?
Siemanko, witam bardzo serdecznie, już teraz jest <laughs> dobrze. Było dużo emocji i to tyle, ile mogłem, to zrobiłem, więc no teraz chcę dojść do siebie, tak.
Tak może troszeczkę żarcikiem tej kiełbasy, może za dużo zjadłeś przed walką, to była przyczyna porażki?
Tak, jakbym więcej jadł, to by właśnie jeszcze więcej siły było, a to chyba wydaje mi się, że za mało, a następnym razem się powtórzy i będzie lepiej.
Jak oceniasz dyspozycję dzisiejszą Kossakowskiego? Coś cię zaskoczyło?
No dobrze był, dobra, miał stójkę, w sensie spodziewałem się, że będzie miał dobrą stójkę i czasem było tak, że trochę za łatwo mi na dosiad dał dojść. To byłem zdziwiony tym, że ja tak łatwo na dosiad doszedłem. A tak to właściwie nie, no tak to się spodziewałem, że będzie bił mocno, że będzie kopał, że dobrą stójkę będzie miał.
No właśnie miałeś parę tych momentów, że miałeś szansę w parterze zakończyć tą walkę i powiedz mi, czego zabrakło w tych momentach?
Doświadczenia i już też kondycji, bo był taki moment, że jeszcze tam rozciągnąłem go i rękę podebrałem i już sędzia podszedł i mówił, że broń się i wtedy się on obrócił i mnie zrzucił. No więc muszę trochę nad siłą popracować, nad kondycją i będzie lepiej.
Czyli treningi siłowe w pierwszej kolejności, ale ta walka też była motywacją do rozpoczęcia takich poważniejszych treningów parterowych?
Tak, no właśnie ja uważam, że jestem takim zawodnikiem, w którym bardzo dobrze się czuję i w parterze, i w zapasach, co dzisiaj też było widać. I dzięki tej walce w ogóle wróciłem do trenowania sztuk walki. No i dalej czuję tą motywację, że chcę to robić. Ja mówię do trenera, że pojutrze coś robimy, on nie, nie, musisz parę dni odpocząć sobie.
Ja no, z tydzień czasu po takich emocjach myślę, że się należy urlopu.
No, emocje to były mega, bardzo duże przeżycie, ciężko mi opisać. Inaczej to przeżywałem niż w pierwszej walce, ale były takie momenty, że zwłaszcza tak końcówka drugiej rundy i trzecia runda to było tak, że jejku, to jest sen, co tu się dzieje, że taki rozkojarzony już byłem i od tych ciosów trochę i w ogóle kondycja i był taki moment, że właśnie już no nie miałem siły, żeby się bić.
Jak się ogólnie podobała oprawa gali?
Ładnie, tak jak zawsze. Wydaje mi się, że to już teraz jest takie standardowe, że ta oprawa, jeżeli jest gala na wysokim poziomie, no to musi być i oprawa. Taki konkurencyjne gale o to dbają i tutaj. Jak dla mnie okej.
Doping się nie przytłoczył? Praktycznie wypełniona Ergo Arena.
No, mi się to podobało. W sensie to jest tak, że jak się jest w klatce, to ja o tym w ogóle nie myślę. Był taki moment, że kibicowali mojemu przeciwnikowi, był taki moment, że i mi kibicowali. To było fajne i przez chwilę słyszałem to, ale to nie jest tak, że coś się na tym skupiam. Takie uczucie, jakie mi towarzyszyło, to takiego trochę odrealnienia jakby.
I no takie jakby trochę być we śnie.
Taki inny świat jakby?
W sensie ja też derealizację miałem przez jakiś czas, więc możliwe, że to przez to.
Mhm.
I były takie momenty, że było czuć spokój, siłę, a było takie coś jak, kurczę, czy to się dzieje naprawdę, czy to jest sen. Był taki moment, że ja mówię, o już po walce, bo już taki byłem wypompowany i w ogóle. I to, co jest walka, a co są sparingi, to zupełnie dwie inne rzeczy, bo na przykład na sparingach to dawałem radę kilka rund cisnąć i mi chłopaki mówili, dobra kondycja, nie? Ja sobie myślałem, czy będzie tutaj tak samo jak w pierwszej walce, a tutaj się zapomina jednak o tym oddechu, żeby jakoś to trochę inaczej robić, no i cały czas na maksa było.
No, na sparingach przede wszystkim nie ma publiczności, świateł, tej atmosfery, presji swego rodzaju.
No i duszno też było strasznie.
Od tych świateł.
No możliwe.
Taki żart, posłuchaj. Na temat przyszłości pytanko. Podoba się MMA? Kontynuujesz przygodę?
Na pewno będę ćwiczył, a czy będę walczył, to nie wiem. Zobaczymy. Może za jakiś czas tak, może nie. Co będzie, to będzie.
Mhm. No to co? Na pewno kibice cię zapamiętali z tej kiełbasy słynnej. To było oryginalne i ciekawe. To może będzie twój znak rozpoznawczy.
Może takim niektórzy mnie nazywają właśnie kiełbasianym baronem, więc może tak będzie.
O, ciekawa ksywa. Słuchaj, rozwijaj się w MMA, w sztukach walki. Ja ci życzę powodzenia i sukcesów. Wracaj na zwycięską drogę.
A dziękuję bardzo i nawzajem.
Dziękuję bardzo.